Rozwiedziona. Ścięta. Kochała. Rozwiedziona. Ścięta. Przetrwała. I to wszystko na tej scenie? Dziś sześć żon odegra dla was. Pora więc opowiedzieć historię,
Bo wbrew pozorom nikt nie poznał jej.
Imiona wszystkich nas każdy zna i kolejność. I wszystkie nas spotkała króla niewdzięczność.
Mam dość, bo cały świat rymowankę zna, ale nie zna nas.
A więc czas pióro wziąć i mikrofon w dłoń. Tych, co prawdę zechcą znać, czeka szok. Rozwiedziona, kochała.
Ścięta,
Rozwiedziona, ścięta, przetrwała. Dziś żony dla was tu stracą tron i życie znów. Zaczynamy show, dzisiaj przedstawimy sześć historii żon, a dokładniej byłych. Wszyscy znają nas jako jedną z sześciu żon. Szykujcie się na wstrząs, rozniesiemy scenę. Fałszywy obraz nasz odfałszować chcemy. Przedstawimy dziś wam z totalnie innych stron historię ex-żon. Bo jedyne, co wszystkich ciekawi,
to nasz ex i jak skończy z nami.
I jak w końcu każda z nas wypadła z łask. I jak usuwał nas ze znajomych za nic.
Dziś więc idziemy po sprawiedliwość. Sześcioosobowy skład.
Na żywo wybrzmi dziś prawda ta. Każda z tudorowych róż kolce ma. Rozwiedziona, kochała.
ścięta,
Rozwiedziona, ścięta, przetrwała. Dziś żony dla was tu stracą tron i życie znów. Zaczynamy show, dzisiaj przedstawimy sześć historii żon, a dokładniej byłych. Wszyscy znają nas jako jedną z sześciu żon. Pora nabić bit, spędzić noc na scenie, a gdy nastanie świt, czas na odrodzenie. Przedstawimy dziś wam z totalnie innych stron Historię
Ex-żon. Wprost z Aragonii przybyłam, by niemal dwadzieścia pięć lat wierną żoną być. Lojalność i żarliwa wiara zawsze chronią mnie, nie próbuj więc mnie rzucić. Watykan powie nie.
Ścięta.
Jambolinówna, ta sexy laska, to przeze mnie Anglia dziś jest protestancka. Chyba stracono mnie tylko za kolor ust, zbyt czerwony jest.
Kochała
Jane Seymour, jedyna, którą kochał król.
Chamsko.
Choć syna mu dałam, sprawiłam ból. Chwilę później umarłam, więc dziś będzie szansa mnie poznać naprawdę.
Rozwiedziona.
Ich bin Anna aus Kleve.
Ja?
Widząc mnie na płótnie, krzyknął aż.
Ja?
Lecz na żywo wygląd mój ponoć inny był ciut. Czemu wszystkich śmieszy tak to, a nie Henryka mały fiut? Jutro lub dziś stracę głowę, zakocham się.
Ścięta.
Za rzekomy błahy flirt zostałam ścięta. Taka już jestem, więc męża strzeż. Kate Howard dziś znów swą zarzuci sieć.
Ja to Katarzyna Parr, byłam z nim aż do końca, gdy zmarł. To właśnie ja przeżyłam go. Spytacie pewnie, jak się udało to, więc wam opowiem dzisiaj, jak rozegrałam to. Wszystkie razem dziś rozegramy to, więc zaczynamy show. Dzisiaj przedstawimy sześć historii żon, a dokładniej byłych. Wszyscy znają nas jako jedną z sześciu żon. Łapy w górę, scena w ogniu stanie. Nadszedł w końcu dziś czas na damskie granie. Wszyscy znają nas jako jedną z sześciu żon. Od teraz ex-żon. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.